Główny gwizdże po raz pierwszy i rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie. Piłki do Ulicznego, ale walczą jeszcze piłkarze w żółto-niebieskich trykotach. Patryk Małecki po lewej stronie, zagranie do Andrija Remeniuka. Andrii Remeniuk już w polu karnym, niepewne zagranie obrońcy z naprzodu Jędrzejowa. Remeniuk nadal się utrzymuje przy piłce, w polu karnym melduje się już Michał Zuber. Andrii Remeniuk leży na ziemi, ale ekipa z Jędrzejowa już melduje się na połowie Avii. Zagranie na lewą stronę do Przybysławskiego, który przejmuje piłkę pod naporem Dave'a Asunsao, ale jednak nie przeszkodziło piłkarzom gości, aby opanować futbolówkę i nadal mieć swoją akcję. Już wchodzi w pole karne zawodnik na przodu, zagranie na piąty metr. Przyjmuje jeszcze przed polem karnym jeden z zawodników gości, uderzenie na bramkę. Postanowił jednak wykorzystać Damiana Zbozienia, Uliczny. Remeniuk. Remeniuk teraz bardzo dobrze na zakos wziął zawodnika. Nabiera rozpędu po prawej stronie. W polu karnym melduje się już Karol Krzywicki. Wycofanie jeszcze do okolicy 30 metra. Piskosz przed polem karnym. Piskosz na bramkę Białki. Piłka już na piątym metrze. Tam wychodzi Szymon Kamiński. Z linii jeszcze wybija zawodnik Jędrzejowa. Piłkarze Avii mówią, że piłka już przeszła przez linię końcową, ale gramy dalej. Gwizdek milczy, a więc trzeba grać. Uderzenie Andrija Remeniuka. Małecki w odbiorze. Piskosz do Krzeszowskiego. Piskosz już melduje się w 16 Avii. Piskosz na bramkę, ale bardzo blisko jeszcze wspomagał w obronie Patryk Małecki. Damian Zbozień ponownie w akcji ofensywnej. Blisko niego już Dave Asunsao, który teraz już w 16 melduje się skrzydłowy Avii. Zablokowana próba strzału Dave'a Asunsao swoimi kolegami z drużyny i zdołał wyjść spod tego pressingu Piskosz, ale teraz Uliczny odnalazł Michała Zubera, który wychodził sam na sam, zatrzymywany nieprzepisowo przez obrońcę z naprzodu Jędrzejów. Czerwona kartka dla piłkarza gości i będą kończyć to spotkanie piłkarze Marcina Pluty w 10. Andrzej Remeniuk na bramkę, poprzeczka, Olaf Nowak z rzutem rożnym, po którym wiemy, że także potrafią zdobywać bramki. Otrzymał piłkę już Patryk Małecki, który na bramkę Nowaka, ale niestety nadal Avia. Małecki. Do obrony już wrócił Kacper Durda, piłka w pole karne. Piskosz niepewnie przyjmuje piłkę na klatce piersiowej. Małecki na bramkę Olafa Nowaka. I może o tym zaraz, bo przy polu karnym już zawodnicy Avii. Andrzej Remeniuk teraz Uliczny na prawą stronę do Damiana Zbozienia. Piłkę przechwytuje Dave Asusao, który już zameldował się w 16. Dave Asusao w polu karnym. Dave Asusao! Marcin Pigiel jeszcze nie spodziewał się chyba, że ta piłka dotrze do niego. Na przodu Jędrzejów, Uliczny w pole karne. Andrzej Remeniuk do Kamińskiego. Słupek ratuje tylko gości przed utratą bramki. Jeszcze wycofanie do Andrija Remeniuka. Ze strzałem Andrzej Remeniuk. Kamińskiego, Dave Asusao.
Dave Assunção gra 1 na 1 z Krzywieckim. Dave Assunção na bramkę. Dave Assunção! Trzeci raz piłka odbita od bramki rywali. Bo nadal w posiadaniu piłkarza Avii. Świetne dogranie do Michała Zubera. Michał Zuber wchodzi w pole karne i sędzia dyktować miał jedenastkę, ale przy piłce znalazł się Dave Assunção, który tym razem nie myli się i znalazł drogę do siatki. 1-0 dla Dumy Lotniczego Miasta już na początku drugiej połowy. I możemy być na pewno bardziej spokojni o wynik tego spotkania i o to, co będzie działo się. Już wybiega poza linię obrony Michał Zuber, przechwytuje jeszcze piłkę Andrzej Remeniuk. Andrzej Remeniuk nabrał jednego zawodnika, nadal przy piłce nasz napastnik, wycofanie do Pawła Ulicznego. Lekko niedokładne, ale jeszcze odzyskał piłkę Paweł Uliczny, który nadal znajduje się w szesnastce zespołu gości. Zagranie do Patryka Małeckiego, który był niepilnowany. Patryk Małecki na bramkę Olafa Nowaka, ale skrzydłowy Avii, ale grają jeszcze na tym krótkim wycinku boiska. Teraz dopiero wrzutka Małeckiego. Marcin Pigiel głową na bramkę rywali, ale niestety piłka ponownie grzęźnie w bocznej siatce profesorów Avii. Orzechowski. Teraz dopiero lewą nogą do Marcina Pigiela, który zgrywał głową do Michała Zobera. Odegranie do Dave'a Assunção. Dave Assunção! Odsłonie spotkania kierowanych na prawą stronę, tam gdzie znajduje się Małecki i Dave Assunção. Wrzutka w pole karne, tam Michał Zuber i zamyka jeszcze akcję Marcin Pigiel. Krzeszowski. Wrzutka w pole karne. Kowalski tam czekał na piłkę, uderzał jeszcze Przybysławski. My natomiast nie będziemy narzekać, jeśli piłkarze Avii będą chcieli poprawić ten wynik. Teraz fenomenalnie odnalazł Rafał Kursa Patryka Małeckiego. Andrzej Remeniuk melduje się już w polu karnym. Andrzej Remeniuk na prawą nogę. Andrzej Remeniuk na bramkę! Jednego zawodnika mniej. Teraz nieporozumienie pomiędzy Rafałem Kursą i Kacprem Orzechowskim. Do akcji dołączają kolejni piłkarze z Jędrzejowa. Przy piłce nadal utrzymuje się jednak Kacper Durda. Gra 1 na 1, ale teraz odgrywa do Krzeszowskiego, który z pierwszej piłki wrzuca w pole karne. Zawodników Avii. Patryk Małecki decyduje się na wrzutkę w polu karnym. Tam walczył Rafał Kursa, powalony na ziemię. Jeszcze Paweł Uliczny na bramkę Olafa Nowaka. Kacper Orzechowski. Przechwytuje jeszcze Andrzej Remeniuk, który odegrał ponownie do Ulicznego. Remeniuk już w polu karnym przechodzi na prawą nogę. Andrzej Remeniuk na bramkę Olafa Nowaka. Mamy 2-0. Andrzej Remeniuk po raz siódmy w tym sezonie ligowym zapisuje się na listę strzelców w Betclic trzeciej lidze grupie czwartej. Mamy dwubramkowe prowadzenie na Stadionie Miejskim w Świdniku. Piłka już zagrana do Andrzeja Remeniuka, wrzutka w pole karne. Wybita jeszcze poza szesnastkę, ale otrzymuje podanie Wojciech Kalinowski, który uderza na bramkę Olafa Nowaka, którzy coraz bliżej pola karnego Avii. Krzyszowski. Krzyszowski ma dużo miejsca. Krzyszowski na bramkę. A zobaczymy, który z zawodników Avii zdecyduje się na uderzenie piłki. Wojciech Kalinowski na bramkę Olafa Nowaka. Wypluwa piłkę przed siebie bramkarz Avii. I Arkadiusz Maj zdobywa bramkę numer 3 w tym spotkaniu. Wykorzystał tu nieporadność obrońców, którzy nie wiedzieli, gdzie do końca wylądowała ta piłka po interwencji Olafa Nowaka. I Arkadiusz Maj. Krzyszowski, Zawadzki.
Zawadzki w pole karne, tam już biega Szymon Kamiński głową, Szymon Kamiński! Ależ fenomenalna interwencja Olafa Nowaka. Świdniczanie, Kalinowski, przy nim Krzywiecki. Kalinowski do środka pola, ale Zbozień nie był w tym miejscu, w którym myślał, że będzie Kalinowski. I uderzenie na bramkę Mateusza Białki. Mamy 3-1. Alan Piskosz wykorzystał to nieporozumienie i niedokładne zagranie. Przejął Mateusz Białka. Kamiński bardzo dobrze na jeden kontakt do Wiktora Marka, który idzie razem z Arkadiuszem Majem na bramkę gości. Wiktor Marek na prawą nogę. Wiktor Marek z uderzeniem. Jeszcze Arkadiusz Maj w polu karnym, ale nowego czasu gry w polu karnym melduje się już Piskosz, który długim podaniem znalazł Szczurowskiego. Piłka jednak minimalnie za wysoka. 2 minuty, przepraszam, doliczone przez głównego arbitra tego spotkania. Ruszają z akcją piłkarze Avii. Wiktor Marek wychodzi sam na sam z Olafem Nowakiem. Wiktor Marek, jeszcze nieczysto uderzona piłka. Michał Zuber uderza na bramkę gości. I czwarta bramka w tym spotkaniu zdobyta tym razem przez Michała Zubera. No i chyba to spotkanie zakończy się takim wynikiem. Poczekajmy jeszcze. Ciekawe podanie piętką od Piskorza, ale nie połapał się w tym wszystkim jego kolega z drużyny. Sędzia wskazuje na środek boiska. Kończymy ostatnie ligowe spotkanie tego roku. Avia Świdnik 4, Naprzód Jędrzejów 1.